Piotr Wójcik, dzień dobry, zapraszam na program W Pigułce, skrót wiadomości Medexpressu. Minister zdrowia Adam Niedzielski poda dziś informacje dotyczące rozpoczęcia powszechnych szczepień przeciw COVID dziewiętnaście drugą dawką przypominającą. Szczegóły przekaże na konferencji prasowej o godzinie jedenastej w Ministerstwie Zdrowia. W konferencji weźmie też udział prezes Urzędu Regulacji Produktów Leczniczych Grzegorz Cessak. Co trzeci medyk w Polsce cierpi na stany depresyjne lub lękowe. Wielu z nich mierzy się z wypaleniem zawodowym. Często nie chcą mówić o swoich problemach, co tylko pogarsza sytuację. Z badania przeprowadzonego na lekarzach onkologach wynika, że niemal sześćdziesiąt sześć procent z nich miało subiektywne poczucie wypalenia zawodowego. siedemdziesiąt pięć procent badanych spełniało kryteria wypalenia zawodowego oparte między innymi na zaleceniach W H O. Ponad jedna trzecia lekarzy biorących udział w badaniu poszukiwało wsparcia psychologicznego, ale zaledwie osiemnaście i pół procent z nich miało w miejscu pracy dostęp do takiej pomocy. Wczoraj przypadał dzień walki z wypaleniem zawodowym. Więcej o tym problemie piszemy na medexpress kropka p l. Dziś obchodzimy Europejski Dzień Prostaty. Od wielu lat rak stercza przewodzi w rankingu najczęstszych nowotworów u mężczyzn. Choć dostęp do innowacyjnych terapii pozwalających obniżyć wskaźniki śmiertelności w Polsce poprawił się, to aktualnie największym problemem jest brak możliwości wczesnego stosowania nowoczesnych leków hormonalnych w rozsianym, wrażliwym na kastrację raku gruczołu krokowego. Dzięki tym lekom pacjenci z chorobą przerzutową żyją wiele lat i to w dobrej jakości, mówi doktor Iwona Skoneczna, onkolog ze Szpitala Grochowskiego imienia Rafała Masztaka oraz Narodowego Instytutu Onkologii imienia Marii Skłodowskiej-Curie w Warszawie. Jak podkreśla, zachodzi konieczność zmodyfikowania programów lekowych. Zakontraktowaliśmy już ponad dwa miliardy złotych na rozwój polskiej biotechnologii, badań klinicznych. Spełniliśmy więc rolę, która była w nas pokładana. W naszych badaniach bierze udział pięćdziesiąt tysięcy pacjentów, a to oznacza, że pięćdziesiąt tysięcy ludzi ma szansę na dłuższe, lepsze życie albo na życie w ogóle, mówi w wywiadzie dla MedExpress kropka p l prezes Agencji Badań Medycznych doktor habilitowany nauk medycznych Radosław Sierpiński. Wywiad można w całości przeczytać i obejrzeć na naszej stronie internetowej. Również tam codzienna porcja informacji ze świata medycyny i ochrony zdrowia.